Już dzisiaj wiemy, że nie tylko Biden przyleciał do Warszawy, ale dzisiaj rano przed przylotem do Polski znalazł się w Kijowie. Joe Biden, jak przypuszczają eksperci, głosi olbrzymie wsparcie dla Kijowa. Jest to pomoc w wysokości 500 milionów dolarów. Nie tylko chodzi o sprzęt wojskowy, ale także o amunicję do systemu HIMARS do nośności około 150 km. To jest olbrzymie wsparcie i wyróżnienie dla Kijowa, bo byli tam prezydenci Duda, premierzy Włoch i Wielkiej Brytanii, kanclerz Niemiec, ale także znalazł się Biden. Tak naprawdę dopiero jutro prezydent Joe Biden przyleci do Warszawy na rozmowy Duda-Biden oraz podkreślenie bardzo ważnej pozycji Polski w Europie, bo jednak nie poleciał on do Paryża czy do Berlina, a przyleciał do Warszawy. Także całe spotkania i może ogłoszenie całego też wsparcia dla Europy Środkowo-Wschodniej i znaczenia pozycji Polski nastąpi dopiero jutro. A w dalszej części możecie zobaczyć inne nagrania, szczególnie Mateusza Lachowskiego.
Piszę do niego, słuchaj, wyjedźcie później, żebyście nie czekali, nie ryzykowali. A on do mnie pisze, nie ma prawie ryzyka.
Tutaj mamy ciekawy materiał Mateusza Lachowskiego, który współpracuje z Onetem, gdzie miał wizytę w Bachmucie i przeprowadzał wywiad z żołnierzami ukraińskimi, którzy skarżą się na brak ciężkich min 120 mm, to pewnie chodzi o miny przeciwczołgowe, ale też pewnie ogólnie o ciężkiej
Człowiek spoko. Od razu jesteśmy, czujemy się bezpiecznie.
Poproś u Dudy.
amunicji. Także potwierdza się to, co mówią eksperci, że brakuje w
U Dudy o Mavericki.
120.
szczególności amunicji
120 мм.
Ale co, bo niedostatnio min?
do systemów artyleryjskich oraz min.
Недостатньо мін у нас.
Нема, чувак.
Nie, недостатньо, to kiedy oni są, ale mało, za
Нема.
Mhm.
mało, a ich kurwa nie ma po prostu.
<laughs>
Дайте мені мандаринку, я так пялюсь на неї вже 20 хвилин.
Ale co, je problem z logistyką, czy co? Czy u was nie ma je?
Не, голод. Снарядний голод.
Aha, rozumiem.
Немає дуже.
I tutaj mamy też bardzo ciekawy film, jeśli chodzi o atak czołgów na pozycje rosyjskie. Około 6 czołgów atakuje mniej więcej linię obrony, ale zauważcie to, że one nie podjeżdżają do samych tutaj linii, tylko jeden z tych czołgów nawet najbardziej widać, jak ostrzeliwuje ich z dystansu. No to jest jakaś ciekawa taktyka, być może sami chronią się przed najechaniem na minę lub Na ostrzał może bardzo bezpośredni z RPG. Nie wiem, możecie się wypowiadać w komentarzach. Najciekawszy film tutaj jest chyba ten drugi, ale tych filmów jest naprawdę dużo, jeśli chodzi o ataki dronów poprzez rzucanie granatów w okopy. A pod koniec filmu jeszcze zobaczymy tutaj, jak też do tych okopów dostali się ukraińscy żołnierze i po prostu eliminują rosyjskich żołnierzy. No to jest mega naprawdę, mega filmy, mega odwaga, szacunek wielki. A tak na koniec filmu możecie zostawić jakiś komentarz dla algorytmów YouTube'a, dzięki czemu te filmy będą pozycjonowane troszeczkę wyżej. Dzięki, cześć.